Bitcoin przebija sto sześć tysięcy, po tym jak Donald Trump zawiesza taryfy na wybrane chińskie towary do końca sierpnia. Administracja Trumpa chce również, aby kraje przedstawiły swoje najlepsze propozycje w sprawie negocjacji handlowych do środy czwartego czerwca. Możemy się więc spodziewać dużej zmienności w tym tygodniu. Metaplanet dokupuje Bitcoina i ma już osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem sztuk, a Michael Saylor zbliża się do sześciuset tysięcy sztuk. James Wynn, znany wieloryb, otworzył kolejnego longa na Bitcoinie z dźwignią razy czterdzieści. Gość gra dalej, mimo że właśnie stracił sto milionów dolarów. Niezła psycha. Tym razem musiał zebrać od swojej społeczności czterdzieści tysięcy dolarów, żeby nie zostać zlikwidowanym. W tym tygodniu mamy również istotne wydarzenia ekonomiczne. Czwartek piątego czerwca liczba nowych bezrobotnych w Stanach, a w piątek zmiana zatrudnienia poza rolnictwem, przeciętna stawka godzinowa i stopa bezrobocia. Przygotuj się, bo w tym tygodniu będzie się działo. Napisz w komentarzu poradnik, a wyślę Ci film, w którym pokazuję, jak efektywnie używać alertów na MaxData App i przewidywać dzięki nim ruchy Bitcoina. MaxData App. Przewaga dzięki technologii.